Witajcie! Jeździcie Uberem, Boltem czy FreeNow? Podejrzewam, że większość tak. To z pewnością wygodne środki transportu, które można zamówić szybko, tanio i prosto za pomocą aplikacji. Sama kilkukrotnie korzystałam z takiej opcji, jednak przyznam, że gdy jechałam sama, to z duszą na ramieniu, gdyż słyszałam o różnych niepokojących sytuacjach dotyczących napastowania kobiet. Dziś nie chcę nikogo straszyć, tylko zwrócić uwagę, na co szczególnie uważać, by zachować bezpieczeństwo. Oddam też głos Julii, która postanowiła odważnie podzielić się swoimi niepokojącymi przeżyciami publicznie, dla przestrogi. Bardzo dziękuję za zgodę na publikację. Zaznaczę, że nie chcę nikogo zniechęcać do używania aplikacji z usługami transportu, a pragnę zwrócić uwagę na pewne szczegóły, które niektórym mogą umknąć. Powiem szczerze, że sama o kilku z nich nie wiedziałam. Jeśli po obejrzeniu tego materiału uznacie, że jest przydatny, podajcie go dalej innym kobietom. Okej, a teraz przejdźmy już do odcinka. Zacznijmy od statystyk policyjnych. Jak często dochodzi do przestępstw z udziałem taksówkarzy na aplikację? Trzeba pamiętać, że niestety nie każdy występek zostaje zgłoszony, więc nie są to w stu procentach dane odzwierciedlające prawdziwą skalę problemu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku funkcjonariusze nadzorowani przez Biuro Kryminalne K G P skontrolowali tysiąc pięćset siedemdziesiąt jeden pojazdów, z czego zatrzymano dwadzieścia dziewięć osób. Siedem z nich posiadało fałszywe prawo jazdy, sześciu kierowców posiadało środki odurzające, pięciu prowadziło pod wpływem alkoholu, trzech prowadziło pod wpływem środków odurzających, dwóch było poszukiwanych, jeden ugodził nożem dwóch klientów, a kolejny dokonał gwałtu. Statystyki te nie obejmują kontroli policjantów z drogówki i innych służb mundurowych. Do lata dwa tysiące dwudziestego drugiego roku warszawskie prokuratury pracowały nad dwudziestoma ośmioma sprawami, które dotyczyły przestępstw na tle seksualnym popełnianych przez kierowców na aplikacje. Najczęstszymi sprawcami okazali się cudzoziemcy. Jakich narodowości? W połowie maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Warszawie toczyło się dwadzieścia śledztw odnośnie napaści na tle seksualnym. Czterema sprawcami byli Gruzini, jeden Uzbek, jeden Ormianin i kilku innych, których tożsamości nie podano. Wcześniej na dwadzieścia innych przypadków napastnikami okazało się sześciu Gruzinów, dwóch Tadżyków, dwóch Uzbeków i jeden mężczyzna z Turkmenistanu. Narodowości pozostałych ośmiu sprawców nie ustalono. Oczywiście nie chcę tu nikogo dyskryminować, ale takie są statystyki. Jak uchronić się i uniknąć napaści? Po pierwsze, na pewno starać się unikać jeżdżenia w pojedynkę, jeśli jest taka możliwość. Oczywiście jeśli chodzi o kobiety, szczególnie nocami po imprezie.
Posłuchajcie historii Julii, która podzieliła się swoimi przeżyciami na TikToku.
Hejka serduszka, nagrywam to story, żeby was ostrzec. Chodzi mianowicie o to, dlaczego nie jeżdżę Uberami. W komentarzu jednej dziewczyny z Love Never Lies dwa skomentowałam jej TikToka, w którym powiedziałam po części i pokrótce moją historię, która mi się przytrafiła, decydująca właśnie o tym, dlaczego przestałam nimi jeździć. Wiadomo, jak się mieszka w Warszawie, to bardzo dużo osób wybiera formę transportu, jakim jest Uber, Bolt czy coś takiego. Ja jednak od tego stronię. Jak już naprawdę mi się gdzieś spieszy, czy to na uczelnię, czy po prostu na jakieś wyjście, cokolwiek, to już wybieram bezpieczną opcję, jaką jest na przykład dana firma taksówek sprawdzonych. Mianowicie pewnego pięknego dnia, bazując na mojej historii, ponieważ historii jest wiele, których ja również znam, no ale to może później, wybierałam się z koleżanką do po prostu baru. To była godzina około osiemnasta, może dziewiętnasta i nie było jeszcze tak ciemno, ponieważ to było latem. I historia jest o tyle nieciekawa, że w pewnym momencie, no wiecie, tak po prostu odruchowo się czasami komuś spojrzy w telefon. <laughs> Ja z moją przyjaciółką spojrzałyśmy się tam kierowcy w telefon, a on napisał, nie wiem do kogo i wolę nie wiedzieć, że jest ich dwie, więc to się nie uda. Dla niektórych to może po prostu będzie jakiś głupi komentarz albo coś takiego. My byliśmy na tyle wtedy przejęte, że powiedziałyśmy, że musimy nagle tutaj wysiąść, bo jednak tutaj zmieniamy to miejsce i tak dalej. Na szczęście nas wysadził. Był oczywiście zdziwiony, że czemu, że czemu, a my po prostu jakby, wiecie, chciałyśmy jak najszybciej wysiąść z tamtego samochodu. Na nasze szczęście nic nam się nie stało, aczkolwiek no historia jest o tyle dziwna, że no jakby no to nie jest normalny komentarz, jak są dwie osoby. No, no nie. Poza tym to, ile się słyszy o kradzieżach, o jakichś usypiających olejkach, o jakichś dziwnych przypadkach w Uberach czy to w Boltach, to po prostu się odechciewa. I ja naprawdę podziwiam niektórych, że po imprezach, czy po prostu będąc bardzo zmęczonym, wybierają tą opcję Ubera. Jakby Warszawa jest bardzo dobrze skomunikowana. Po drugie, zawsze można wybrać bezpieczniejszą opcję, jaką jest na przykład sprawdzona taksówka. Można spróbować poprosić znajomego, czy nas nie może skądś odebrać. No, jest bardzo wiele opcji innych niż Uber czy Bolt. I jednak ja myślę, że bezpieczeństwo jest znacznie ważniejsze niż wydanie dziesięć złotych po imprezie na szybki i bezpieczny transport. To dzięki, to tyle, pa pa.
W tej sytuacji kierowca najprawdopodobniej rzeczywiście miał jakieś niepokojące plany. Na szczęście dziewczyny były dwie i zorientowały się w sytuacji przypadkiem, dzięki czemu mogły szybko zareagować i wysiąść. Sprawa została zgłoszona do Ubera. Pamiętajcie, by zgłaszać takie sytuacje w aplikacji i jeśli sprawa jest poważna, to nawet i na policję. To może uchronić inne kobiety przed niebezpieczeństwem. Moja znajoma także doświadczyła dziwnej sytuacji podczas nocnego przejazdu, gdy wracała samotnie z imprezy. Kierowca zabrał ją akurat, gdy pod klubem była jakaś burda i gdy wsiadła do auta, powiedziała: „Dobrze, że pan jest, jedźmy już do tego mojego domku, bo zaraz dostanę i ja”. Na co kierowca odparł:
Do domu czy do lasu?
Koleżankę zmroziło, ale powiedziała, żeby skończył z takimi tekstami. Kierowca odpowiedział:
Z deszczu pod rynnę pani trafiła.
Być może był to tylko jakiś głupi żart, jednak wypowiadanie takich słów przez kierowcę do kobiety, która w środku nocy wraca samotnie do domu i jest z nim sama w aucie, jest naprawdę nie na miejscu. Na pewno zdawał sobie sprawę, że ją przestraszy. To też ryzyko, że dostanie jedną gwiazdkę. Wróćmy jednak do zasad bezpieczeństwa, których warto przestrzegać. Po drugie, sprawcy najczęściej atakują, gdy kobieta jest zmęczona, nietrzeźwa i, tak jak wspominałam wcześniej, jedzie sama. Dlatego po imprezie najlepiej wracać z kimś zaufanym, a jeśli nie ma takiej możliwości, może lepiej wybrać klasyczną taksówkę, bezpieczniejszą opcję. Po trzecie, jeśli kierowca wydaje się podejrzany, lepiej nie wsiadać do jego auta. Jeśli spostrzeżemy dopiero w środku, że coś nie gra, można poprosić o wysiadkę przed dotarciem do celu lub dobrze jest zadzwonić do kogoś bliskiego i informować o wszystkim na bieżąco. Jeśli sprawa jest poważna, kierowca jedzie w podejrzanym kierunku, niezgodnym z celem, nie reaguje na prośbę o wysiadkę, najlepiej dzwonić na policję. Jeśli nie znacie okolicy, można jechać z mapami Google. Po czwarte, najlepiej wsiadać tylko do oznakowanych aut. Dobrze jest, gdy pojazd ma z boku drzwi oznakowanie oraz koguta na dachu. Co radzi Uber w sprawie zachowania bezpieczeństwa? Na portalu Antyweb pojawiła się wypowiedź ich rzecznika. Zacytuję. W aplikacji dostępna jest funkcja Zawsze wiesz, z kim jedziesz. Tuż przed przybyciem auta na miejsce użytkownicy otrzymują powiadomienie push, przypominające im o sprawdzeniu, czy numery tablicy rejestracyjnej samochodu, a także wizerunek kierowcy są zgodne z tym, co wyświetla im się w aplikacji. Baner przypomina zamawiającemu dodatkowo o trzech najważniejszych krokach. Krok jeden. Sprawdź tablicę rejestracyjną. Krok dwa. Zweryfikuj markę i model samochodu. Krok trzy. Dla pewności sprawdź zdjęcie kierowcy.
Uber posiada specjalny zespół specjalistów, którzy dwadzieścia cztery godziny na dobę przyjmują i rozwiązują zgłoszenia dotyczące incydentów związanych z bezpieczeństwem. Każde zgłoszenie złożone przez użytkownika jest rozpatrywane indywidualnie przez ekspertów z działu wsparcia. W przypadku sytuacji budzących wątpliwości co do ich zgodności z prawem, kolizji drogowych czy też innych incydentów, w których udział mogą brać osoby podczas korzystania z aplikacji, specjalny zespół Uber współpracuje z właściwymi organami, między innymi policją oraz prokuraturą, w celu wyjaśnienia sytuacji i przeprowadzenia niezbędnych czynności. Zespół wsparcia dostępny jest przez całą dobę trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Uber stosuje politykę zerowej tolerancji dla przemocy, także seksualnej, dlatego każde zgłoszenie nadużycia tego typu wiąże się z natychmiastową utratą dostępu do aplikacji i brakiem możliwości ponownego założenia konta. Dodatkowo aplikacje Bolt i Uber zaczęły śledzić położenie pasażerów i kierowców, by ograniczyć jak najbardziej niebezpieczne sytuacje. W Uberze pojawił się także przycisk bezpieczeństwa, który po naciśnięciu z poziomu aplikacji dzwoni pod numer sto dwanaście. Dostępne są też opcje zaufane kontakty, gdzie można wybrać pięć bliskich osób, którym można jednym kliknięciem udostępnić informacje dotyczące swojej podróży oraz opcja Ride Check, która przydatna jest w sytuacji nieoczekiwanego postoju lub zmiany trasy. W Bolcie także dostępne jest śledzenie. Gdy pierwszy raz zamówiłam przejazd, to udostępniałam całą swoją trasę mężowi. W kieszeni miałam także gaz pieprzowy, chociaż raczej nie sprawdziłby się w aucie, bo byłoby ryzyko, że gaz poleci także na mnie, jako że jest to mała zamknięta przestrzeń. Lepszą opcją byłby żelowy preparat, chociaż też pewnie nie byłby do końca bezpieczny, ale na pewno lepszy niż gaz. Bolt i Uber wprowadziły także funkcję przejazdu z kierowcą kobietą, jednak niestety ta opcja jest najprawdopodobniej dostępna tylko w większych miastach, bo u siebie w Kielcach nie mam takiego wyboru ani w Bolcie, ani w Uberze, albo przynajmniej nigdy się nie pokazała, gdy akurat szukałam transportu. Być może kiedyś się to zmieni, mam nadzieję. Widziałam też niestety doniesienia, że czasem mężczyźni podszywali się pod kobiety, także na to też uważajcie. Mam nadzieję, że omówione środki ostrożności będą dla Was pomocne i że zawsze będziecie pamiętać o ich stosowaniu, aby podróże były nie tylko wygodne, ale przede wszystkim bezpieczne. Jeśli odcinek był według Was przydatny, nie zapomnijcie podzielić się nim z innymi kobietami. Jeśli wspieracie ten kanał, to na dniach wleci dla Was odcinek, w którym opowiadam kilka niepokojących historii z Ubera. Zapraszam, bądźcie bezpieczni. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.